Dziękuję za przybycie. Obchodzimy dzisiaj dziewięćdziesiątą ósmą rocznicę wymarszu pierwszej kadrowej. Pozwolę sobie odczytać mały odczyt. Szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, na kilka godzin przed rozpoczęciem działań wojennych między Rosją a Austro-Węgrami, przekracza granicę zaboru rosyjskiego pierwsza kompania Wojska Polskiego. W apelu do stu czterdziestu czterech y, y, żołnierzy komendant Józef Piłsudski mówił: Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granicę rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć o oswobodzenie ojczyzny. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska, i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. Iskra rzucona przez komendanta długo musiała się przebijać przez grubą skorupę marazmu, który naród polski popadł po powstaniu styczniowym. Na wezwanie komendanta odpowiedziała tylko młodzież strzelecka. W ten sposób rozpoczyna się tragiczna epopeja żołnierza polskiego, żołnierza bez ojczyzny, żołnierza przez kraj opuszczonego, przez polityków wyklętego. Lecz na przekór rośnie z dnia na dzień sława Legionów Polskich. Po roku walk komendant powiedział do swych legionistów: wyrobił się w was ten typ żołnierza, jakiego nie miała dotąd Polska. Nie brawura, nie błyskotka żołnierska stanowi najistotniejszą naszą cechę, lecz ten prawdziwy spokój i rozwaga w pracy bez względu na przeciwności. Legiony uczyły naród wiary w siebie, uzbra- uzbrajały w cnoty żołnierskie całe społeczeństwo. Nakazywały, że krew przelewać winno się tylko za Polskę oraz że zbiorowe, wym- że zbiorowe wymaga myśli i czynu zbiorowego. Komendant mówił: mieliśmy za sobą odwagę myśli i odwagę pracy, czynniki, które dają zawsze nowe życie i nowe prawdy. Działaliśmy w otoczeniu, które tych cech nie posiadało.
Straciło je w niewoli. Iskra rzucona sierpniowego dnia tysiąc dziewięćset czternastego roku przez komendanta musiała długo czekać, nim się dostała do prochu. Ale kiedy wreszcie dotarła do serc Polaków, wybuchnęła płomieniem tak wielkim, że zaborcy nie mogli już jej stłumić. Kiedy dziś po wielu latach patrzymy na okres bohaterskiego zrywu, jakim była epopeja Legionów, zrywu, który naród nasz natchnął wiarą we własne siły, nasuwają się pewne wnioski. Wnioski, które jak długo naród polski istnieć będzie i jak długo sąsiedzi ze wschodu i zachodu zagrażać mu będą, zawsze pozostaną aktualne. Będą to drogowskazy, którymi przyszłe pokolenia, jeśli nie chcą zginąć lub popaść w niewolę, do swych serc przyjąć muszą. Drogowskazy wyrosłe z polskiej tradycji i z dziejowej idei państwa polskiego. Podsumowując cały okres walk, należy przytoczyć słowa komendanta. Od razu od pierwszej chwili życia swobodnej Polski wyciągnęły się ku niej mnóstwo pożądliwych rąk. Skierowało się mnóstwo wysiłków, by ją utrzymać w stanie bezsilności. By jeśli już istnieje, była ona igraszką w ręku innych, biernym polem dla intryg całego świata. Omawiając okres Legionów i początek drugiej Rzeczypospolitej, na, należy przywołać okres wyborów głowy państwa. Sejm po długich kłótniach między partiami wyłania na pierwszego prezydenta Rzeczypospolitej Gabriela Narutowicza. Człowiek o ciężkim chodzie taktu oraz nieprzekupny. Rozszalała wroga kampania doprowadza do zamachu na życie prezydenta. Zamordowanie Gabriela Narutowicza wyjątkowo wstrząsnęło komendantem. W swym wystąpieniu mówi: chciałem stwierdzić, że jeśli Polska w pierwszym okresie zdobyła się na naprawę Rzeczypospolitej, to potem powoli od naprawy do starych narowów nawrót się zaczyna i że wielkich wysiłków pracy trzeba, by Polskę znów na drogę naprawy wepchnąć. Komendant był demokratą, ale demokrację rozumiał nie tak, jak rozumiały je partie polityczne. Z Polski uczyniono folwark partyjny, kompletną samowolę klik poselskich. Piłsudski rozumiał, że do, demokracja to ustrój, w którym naród ponosi odpowiedzialność za rządy.
Ustrój przedmajowy, oddając całą władzę, władzę w ręce klik poselskich, uczynił obywateli beztroski i losy państwa. Był przeto antytezą demokracji. Sam zaś Piłsudski nie zaprzeczał nigdy celowości ustroju demokratycznego. Przeciwnie, zawsze twierdził, że Polska musi być państwem demokratycznym. Dziś historia zatoczyła koło. Żyjemy w identycznym, a w zasadzie w bardziej skorumpowanym czasie. Po pierwsze, brak zaangażowania obywatelskiego, co przekłada się na brak dekomunizacji, brak jakiejkolwiek odpowiedzialności rządzących partii politycznych względem narodu, jak na przykład tragedia smoleńska. Totalny monopol medialny, czyli brak pluralizmu, rozkład moralny, duchowy, narodowy elit rządzących, czyli zasada rób ta co chce ta. Komendant Józef Piłsudski mówił: strzeżcie się agentur, idźcie swoją drogą, służąc Polsce, miłując Polskę i nienawidząc tych, co służą obcym. Dziękuję za uwagę.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Przywołuję strzelców i drużyniaków, którzy na wezwanie komendanta Józefa Piłsudskiego pierwsi ruszyli do boju szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wskrzesić Rzeczpospolitą. Stańcie do apelu.
To żołnierska nuta, Legiony to ofiary są.
Bo to, to dla, dla, dla chłopów, dla chłopów, dla mężczyzn.